Rozliczenie możemy wycofać. Cofnij rozliczenie zapisów. Wycofuję transakcję rozliczenia. Cofnij rozliczenie. Tak. System wróci z ustawieniem, z rozliczeniem i z pełnymi kwotami. Musisz pamiętać, że jeśli rozliczysz dokumenty w walucie, nie można już wycofać rozliczeń, ponieważ zostaną naliczone różnice kursowe. Można także wycofywać transakcje. Jeśli nie jest to transakcja zaksięgowana poprzez fakturę czy fakturę korygującą, można próbować i nie jest też rozliczona z różnicami kursowymi, można ją wycofać. Ustawmy się na takiej transakcji, klikamy wycofaj transakcję. System pokaże, jakie zapisy zostaną zaksięgowane i klikamy wycofaj. System stworzy nam zapisy korygujące z odwrotnym znakiem. Zafiltrowałem numer dokumentu z odwrotnym znakiem, dokładnie wycofujące ten zapis.